Z ceremoniałem policyjnym na maszt zostanie podniesiona flaga państwowa, a orkiestra Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach wykona hymn Rzeczypospolitej Polskiej. Podczas wykonywania hymnu proszę o zachowanie powagi i spokoju, a mężczyzn w ubraniu cywilnym proszę o zdjęcie nakrycia głowy. Uprzejmie proszę o postawę.
Oddziały, baczność! Ramię, broń! Zestój, broń! Prawo, marsz! Poczet flagowy! Flagę państwową podnieść!
Ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Na przykład Bonaparte, zwyciężyć mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Na przykład Bonaparte, zwyciężyć mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Ziemi polskiej do polskiej, i przewody łączą się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do polskiej i przewody łączą się.
Pododdziały baczność! Na ramię, broń! Do nogi, broń! Pododdziały marsz!
Szanowni Państwo, wspaniałym uzupełnieniem dzisiejszej uroczystości będzie zapalenie znicza pamięci przy grobie policjanta polskiego. Zapraszam delegację składającą się z uczniów szkół średnich naszego województwa. Drodzy Państwo, za chwilę zapłonie znicz pamięci. Palący się ogień skieruje nasze myśli ku głębszym treściom historii narodu, wspomnieniom bliskich osób, refleksji nad życiem, przemijaniem i śmiercią poległych i pomordowanych bohaterów. Drodzy Państwo, ta uroczystość ma charakter międzypokoleniowy. Są z nami uczniowie. Zakład Doskonalenia Zawodowego Tychy, trzecie LO Dąbrowa Górnicza, czwarte LO Ruda Śląska, 15 LO imienia Pileckiego w Katowicach, czwarte LO imienia Maczka w Katowicach, Zespół Szkół Ogólnokształcących nr 1 imienia Kopernika w Katowicach, Zespół Szkół Zawodowych nr 3 imienia Adama Kocura w Katowicach, Uniwersyteckie Pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Słowackiego z Chorzowa, trzecie Liceum Ogólnokształcące imienia Batorego w Chorzowie. I są z nami, drodzy Państwo, również harcerze z Chorągwi Śląskiej ZHP Hufiec Ruda Śląska. Bardzo proszę o zajęcie miejsc. Drodzy Państwo, proszę o zabranie głosu panią senator Halinę Biedroń, która reprezentuje dziś panią marszałek Senatu Rzeczypospolitej Polskiej.
Panowie generałowie, oficerowie, władze samorządowe, panie wojewodo, panie ministrze, szanowni państwo. Pozwolę sobie w ramach wystąpienia odczytać uchwałę, którą przyjął Senat Rzeczypospolitej 12 marca 2025 roku. W 85. rocznicę zbrodni katyńskiej. Są w historii Rzeczypospolitej daty niezwykle ważne. Obok zwycięskich bitew i dziejowych klęsk, o których pamiętamy jak każdy naród, są też wydarzenia trudne, swoim zasięgiem przekraczające granice Polski, przenikające do świadomości Europy i świata, których okrucieństwo budzi niedowierzanie i grozę. Zbrodnia katyńska to ludobójstwo zapoczątkowane 5 marca 1940 roku, kiedy sowieckie władze partyjne zadecydowały o dokonaniu bezprecedensowego mordu na polskich jeńcach wojennych. Najpierw przetrzymywani byli w obozach specjalnych NKWD i więzieniach, a następnie skazywani na śmierć bez przedstawienia zarzutów i sądu. W Katyniu, Charkowie, Twerze, Kijowie Bykowni i innych nieznanych miejscach kaźni bestialsko wymordowano blisko 22 tysiące polskiej inteligencji, w tym oficerów Wojska Polskiego, Korpusu Ochrony Pogranicza, funkcjonariuszy Policji Państwowej, Straży Granicznej i Straży Więziennej, wykładowców uniwersyteckich, prawników i leśników, inżynierów i lekarzy, urzędników państwowych oraz duchownych różnych wyznań. W tym gronie byli także parlamentarzyści, a wśród nich senatorowie Tadeusz Petrażycki, Jan Slaski, Maciej Bundzylak, Apolinary Garlicki, Innocenty Głowacki, Emil Chlordyński, Helena Lewczanowska, Mikołaj Masłow i Tadeusz Moszyński. Przez dekady prawda o sprawcach zbrodni katyńskiej była pokryta milczeniem i zakłamywana, a losy ofiar stanowiły tajemnicę przechowywaną w sercach rodzin. Dzisiaj odpowiedzialność Związku Sowieckiego jest już dla wszystkich oczywista. Od 2007 roku obchodzony jest w Polsce Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej, przypadający 13 kwietnia. Tego dnia w 1943 roku Niemcy poinformowali opinię publiczną o odkryciu zbiorowych grobów polskich oficerów w lesie pod Katyniem. Pamiętamy o wszystkich pomordowanych. Wyrażamy wdzięczność wszystkim, którzy przez lata upominali się o prawdę i dbali, by pamięć o ofiarach nie ustała. Apelujemy o ochronę cmentarzy, na których spoczywają bestialsko zamordowani obywatele Rzeczypospolitej oraz miejsc pamięci. Senat Rzeczypospolitej Polskiej oddaje cześć pamięci ofiar zbrodni katyńskiej w 85. rocznicę tego zbiorowego mordu. Podpisała marszałek Senatu Małgorzata Kidawa-Błońska.
Dziękuję za wystąpienie. W tym szczególnym miejscu proszę o modlitwę kapelanów Śląskiego Garnizonu Policji. Modlitwie przewodniczyć będzie ksiądz Adam Wycisk, kapelan Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach.
Panie Jezu Chryste, dziś wspominamy ofiary zbrodni katyńskiej. Tylko Ty znasz wszystkie tajemnice tej zbrodni nastawionej na niszczenie polskiej inteligencji, a głównie oficerów w wojskach i policji. My, wspominając każdego zamordowanego i mordującego, prosimy Ciebie, byś nam wyjaśnił, jak należy rozumieć słowa modlitwy Pańskiej: odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Stojąc nad grobem policjanta polskiego, jako Twoi uczniowie, przebaczamy tym, którzy mordowali. Ty, jako najwyższy autorytet, w tych słowach ukryłeś tajemnicę przebaczającej miłości Twojej, Twego Ojca i naszej. Panie, Ty jesteś nie tylko człowiekiem, ale Synem Boga. Więc mordowanie Ciebie w Wielki Piątek było nie tylko bólem Twoim, ale i Twego Ojca. Twoje cierpienie było największym złem, jakie uczyniono na ziemi, ponieważ dobrowolnie przyjąłeś śmierć, zamieniłeś ją w ofiarę za zbawienie świata. Wzwałeś też swoich uczniów w imię przyjaźni z Tobą, potrafili zamienić własną śmierć w ofiarę. Miłość wzajemna potrafi oddać życie za przyjaciela. Historia Kościoła to historia przebaczającej miłości. Męczennicy to wielcy Twoi uczniowie, otoczeni szacunkiem. Ty ich ofiarę przyjmujesz i zapraszasz do uczestniczenia w Twoim wiecznym szczęściu. Daj to wieczne szczęście poległym na nieludzkiej ziemi polskim policjantom.
Boże Wszechmogący, do Ciebie przychodzimy, aby podziękować za tych, którzy na ołtarzu Ojczyzny złożyli największą ofiarę, ofiarę swojego życia. Dziękujemy Ci za ich odwagę, patriotyzm, umiłowanie Ojczyzny. A jednocześnie prosimy Cię, aby taka czy podobna tragedia już nigdy się nie wydarzyła. Prosimy Cię, Ty wlewaj w ludzkie serca miłość i zgodę i buduj pokój na całym świecie. Amen.
Dziękuję księżom. Szanowni Państwo, dzisiejsza uroczystość to doskonała okazja, aby uhonorować osoby za zasługi dla państwa, obywateli i stowarzyszenia. Za chwilę podkomisarz Patryk Polak odczyta postanowienie prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej o nadaniu wyjątkowego odznaczenia, jakim jest Krzyż Zasługi, ustanowiony w roku 1923. Zapraszam pana komisarza.
Szanowni Państwo, teraz nastąpi ceremonia wręczenia odznaczenia państwowego nadanego przez Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Oddziały, baczność!
Szanowni Państwo, na podstawie artykułu 138 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz ustawy o orderach i odznaczeniach postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Srebrnym Krzyżem Zasługi odznaczony zostaje pan nadinspektor Rafał Kochańczyk.
Oddziały, marsz!
W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej aktu dekoracji dokona pan Marek Wójcik, wojewoda śląski. Zapraszam serdecznie pana nadinspektora Rafała Kochańczyka. Zapraszam pana wojewodę. Dziękuję bardzo panu wojewodo, dziękuję bardzo panie generale. Szanowni Państwo, na tym kończymy ceremonię wręczenia odznaczenia państwowego.